Jestem taka jak babcia na wakacje, rok 2017 i nigdy nie zobaczę. Ja jestem sama, to ona nie jest sama. Tutaj się ja teraz jestem stara siostra. A teraz ty mówisz. To ja napisałam.
Jestem taką babcia na wakacje.
Rok.
Rok 2017.
I się żartuję.
I się żartuję.
Nie mogę spać.
I nie mogę spać.
I to ty tutaj się i piję kawę jest.
I piję kawę jest.
Jestem taka jak babcia na wakacje, rok 2017, a tu się tuje, a ty tutaj, ona coś żartuje. I co teraz to? I jak widzisz, taka jest taka nerwowa. Jestem powiem.
Hmm?
Jestem powiem.
Jestem babcia taka.
Ja. Na wakacje.
Na wakacje.
Rok.
2017.
I piję kawę.
I piję kawę.
I nie mogę spać.
I nie mogę spać.
I taka żartujesz.
I taka żartuję.
I już taka nie jest, jestem taka dziewucha, powiedz.
Jestem taką dziewucha.
O nie, jest taka dziewucha tutaj, tu, tutaj, a nie wiem co. No i co teraz tu dzieje? Je. Jestem taka jak babcia na wakacje na rok 2017. To zawsze tutaj dzieje i wypija 15 rok.
Powiedz jestem. Jestem, powiedz.
Jestem taka babcia.
Na wakacjach.
Na wakacjach.
Rok.
Rok 2017.
I jestem taka dziewucha.
Jestem taka dziewucha, nie mogę spać.
I takie...
I nie.
I jestem taka zdrowa.
<laughs> Nie.
Jestem taka słodka, powiedz.
Jestem taka słodko.
Jestem!
Gdzie jest ta dziewczyna?
Nie ja mówię. Jestem taka jak babcia na wakacje rok 2017. Tu tutaj jestem, ale tu tutaj tacy. Ja jestem taka, takie zobacz, to tutaj nie będzie taki jak może tak jak 2015. To tutaj jestem to, ale jak tu dzieje i takie, to takie, tak, tak, tak. Na wakacje tu jedziemy, tu, to tu jest, jedziemy na wakacje i takie, takie, takie. Ty.
O, to jest babka.